Siema widzowie! Znowu dzisiaj test, znowu Ford Transit, ale jako pomoc drogowa ten Ford Transit. Ciągle Ford Transit się trafia, no niestety tak, ale to jest fajny samochód. Furgonetka, ja lubię furgonetki. I dzisiaj jako pomoc drogowa jesteśmy. No tutaj nie ma za dużo, w ogóle nie ma sprzętów nawet, więc słabo. A nasza, a nasza Ford, nasz Ford stoi tutaj. Mega ładny ogólnie, pomoc drogowa jest, światełka też. No i ja jadę ogólnie na miasto. Czy ktoś nie potrzebuje paliwa przypadkiem? Znaczy, ogólnie pomoc drogowa nie jest taka znana niestety. To jest minus. <laughs> Nie jest. Więc głównie trzeba pisać, kto potrzebuje, kto potrzebuje pomocy drogowej. Ktoś mi pisze. No i czekamy, może coś będzie. Ale wątpię, bo ogólnie możemy się zająć tymi pojazdami, co stoją, tak? Uuu. A tu to co? No pana chłopa! Ale co się tu dzieje? Chwila. Aha, blokują, no dobra, no to nieźle. Straż miejska to od tego kostka pewnie. Ja! Ciekawe, co następne będzie, ogólnie ja nie wiem. A ciekawe te testy. Od razu... O! What the... Co? Skąd ta karetka? Nie wiem, czy bro... Szkoda słów. O pogotowie energo... O! Pa! Bliźniak. Dobra. Pomożemy bliźniakowi. Tam parking jest, dobra. Dostajemy. Pomoc drogowa. Też, też Ford. Też Ford. <laughs> Pogotowie energetyczne będzie, ale będę musiał przejść na pomoc drogową, bo... A bazę sobie wymyślę, na przykład może tam pod fabryką. Albo gazowe chyba też jest, nie wiem, nie, spra- nie, nie sprawdziłem. Oho. Mam syrenę oczywiście. Jedź! A, bo to nowy taki świat, dobra. Nie wiem, o co chodzi. Co i jak. Pa! Syren nie chcę. Syren nie mogę. O. Dobra. Znowu coś się... Dobra. O Jezu, czerwony. Dobra.
No Pawła ze Strażackiego. O, patrz, tutaj ma... Pa! Ale sobie zrobili taką ekipę, kurde. A wcześniej nie było takiej ekipy przecież, osoby Cytrynowice. No dobra. No jedziemy. Pomoc drogowa nie jest taka popularna. Więc ogólnie ta... No. O, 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 czy coś tam okolicy, no. Nie wiem, jak to się czyta. To on e, też jest pomocy drogowej. Tylko on ma tysiąc ileś tam czasu. Ja mam cztery, no w sumie już pięć tysięcy, bo tylko sześć brakuje to pięciu tysięcy czasu. Czyli ty pięć godzin. Nie no, dużo, przecież ja czasami w dwie, w dwie, dwie godziny w to gram czasami. Jezu! Dobra, teraz znowu nasza robota. Szko- nie mamy lawety na razie tej Mercedes, no bo po co? Dobra, najlepiej jak tutaj dam. Chyba tutaj, co nie? Bo ja, no ta, tutaj. Dobra, idziemy szybko. Bo zaraz nam też ta druga pomoc drogowa zgarnie jednostkę. Dobra, to Fordzika i bum. Jezu, znowu włączyłem. Mhm. No. O kurde, pa. To ten sam typek. Ojojoj. Co ten Ford Transit tak, taki popularny? Serio? No dobra. Bierzemy. Czekajcie, zdjęcie zrobię. Tak, żeby było na okładkę, tak. O, dobra, jest. Wiecie, zdjęcie, kiedy coś się ro robi, a jak nie... A, a, a czasami zapominam, bo taka beka na przykład jest. Po prostu albo za dużo w straży pożarnej, no i... Ty, gdzie ja mam to zaparkować w ogóle? No i dalszy parking, to tam, ale no... Albo komisariat policji. O, nie, tu, dobra, tutaj. Zgarniamy. To kiedy będę miał lawetę, no to będę zgarniał tak na warsztat. O, chwila, chwila, po osopy jedzie. Osopy. Cytrynowice chyba. Nie wiem, z ja... Z której strony? Jakoś to będzie. O Jezu, emotka. Jaką emotkę? Nie! Jezu! O, jadą! Jadą nasi! Ta pomoc drogowa też nie jest taka popularna, bo też mega ukryta według mnie. Tak wszystko jest to takie inne w, w ogóle znalezione, ale ta pomoc drogowa to tak w lesie, tak... Ale dobra, nie jest źle ogólnie, no. Tyle powiem. No i wszystko jest tak blisko siebie. Urząd Miasta obok szkoły, a Straż Miejska obok szkoły. To tak <laughs> zabawne, to jest, ale dobra. No to jest gra, no oni nie będą tutaj robić po prostu jak, jak połowę miasta prawie. O kurde. Tutaj to...
Oho, pan, druga jednostka pomocy drogowej chyba już jest. Dobra, wjedziemy, no bo zobaczymy, czy da się coś... Pa, to pomoc? Ta! Pa, to jest nasze. Jest nasze, jest nasze. Sawery jakieś. A, znam go. Pa! Pana chłopa. Weź tą lawetę! Jezu. Chłop nie umie lawety. Pa, bo misara na... O kurde. Teraz to już w ogóle nie wyjadę. Teraz policja jedzie, man. Tak, man? No man chyba. Man. Chłopie! Wynocha mi z tym Mercedesem, Audicę muszę przestawić. Ona źle stoi. Dobra, zaparkujemy ją jakoś elegancko. No mówię, z tą furgonetką to mało da się zrobić, ale można niby tankować samochód, tak na niby, ale nikt nie robi czegoś takiego, niestety. O, muzę włączyli. Dobra, wracamy. Ojojoj. Aha, znowu coś tam na górze jest super, dobra. Ty no, za, przy, by przywalił mi chłop. No patrz, co za, co, co za chłopina, no by mi przywalił w bok. Ja nie mogę. Chwila, ja się nabi- napiję tutaj, napiję. Jezu, na mnie poleciała woda, matko jedyna. Let's go, pięć tysięcy mamy! Patrzcie, pięć tysięcy. Let's go. Easy. pięć tysięcy. Czerwone. Dobra, jedziemy. Co to światło tak długo się zmienia? Bądź czymś? Jak nie masz lawety, no to nie. <laughs> Znaczy, ja bym nie zabierał komuś samochodów, bo może ktoś po prostu jeździ z kimś innym i po prostu zostawił se. Ja bym nie zabierał tak często, no ale... No. Dlatego ja głównie przestawiam, że, no bo wiadomo. Nie będę zabierał nie wiadomo gdzie. Oho. Kolejny. Ale mi pisze tutaj na czacie nieźle. Ty patrzę, bo tutaj też czasami samochody są, ale rzadko. Tutaj to już w ogóle ta droga w ogóle nieznana dosłownie. Według mnie ta, ta droga. Tutaj, tutaj raz wprowadziłem radiowóz, kiedy mnie gonili. O, pa, jakieś pole dodali. Chyba nie było tego. A zobaczymy. Kopareczka. Pomoc drogowa jeździ po polu. Nie, nie da się wjechać. Był tam wjazd, ale zepsułem.
Aha, pa, gdzie to teraz jedzie? O, całe jednostki O S P jadą! Nasza O S P jednostka, em, o, o, Ochotnicza Straż Pożarna, właśnie. Dobra, jadę z nimi. Oj, oj, oj. Pa, jednak pojechali tędy. Dobra, włączam syrenki i dołączam się. Jadą tam za nami też. A, to mój kolega. A ten to, a ci to co po kamienia? O kurde. Jedź! <laughs> Te... A tu to co? Aha, karetka. A tutaj? Co to? Patrz. Dobra, obczaimy. Zobaczymy. A to chyba nie to... Jezu! Z kim ja muszę grać? Ja... O kurde. Panie! Pa, to w sumie ciekawe ta dziura. Pa, to jeszcze jakby... Ej, wchodzę, wchodzimy tam? Dobra, wchodzę. Zlewać karetkę. Pa, tam karetka. O kurde. Aha, i to tyle? Aha, to tyle. Czyli to te dziury w Robloxie to myślałam, myślałam, że one są na wylot? A nie, to, to tylko takie jaskinie. A można tutaj checkpointy takie dawać w ogóle, kiedy się znajdzie złoto na przykład, albo kradnie bank, czy coś takiego. Raz niechcący udawałam R P, że wpadłem do jaskini, bo mnie policja goniła. I bum, dostałam checkpointa za to, że na, nacisnąłem złoto, czy przycisk, przycisk, czy co tam. Więc ogólnie... Aha. Pożar. No, brawo. Zgłaszam wyjazd. No to zgła- zgłaszaj se. Nie no, kolejny, no! Z kiedy jakiś paliw... Nie no, nikt tu nie będzie paliwka, czego ja oczekuję. Nie wiem, który raz już to biorę, ale dobra. Dobra, a teraz to policyjna, pa. Już na policyjny parking, bo to blisko. Ta, policyjna. Dobra. Albo najlepiej przed. A, no tak, policyjna światełka są. Żebym zaraz ktoś nie zajumał pomocy drogowej. Dobra, bum, bum. Nudy ten odcinek niestety trochę. Ciekawie jest no, na policji, tam straży pożarnej. No i bardziej na straży pożarnej. Bo teraz to... O Jezu, ile strażaków, matko jedyna. Jo. Syrena. Tam. Aha, i nagle wyszedł, tak? Ja. Co to było? Albo ja mam laga jakiegoś. Nie no, włączyło się.
Nie, no chłopco w szkołę wjechał. Teraz to będzie grubsza sprawa. No patrzcie, w ścianę wjechał. No, no bank. O kurde. Pawdica. Patrzmy, to są środki. Udajemy, że tutaj zniszczenie jest, co nie? O kurde. Szafka to nie naprawienia. O błotnik to już w ogóle nie mówię. No okno się wybiło przy okazji. Więc no... Ja nic tutaj nie zrobię. Druga jednostka wyszła. I tylko ja jestem. Ja zaraz pokazałem nick, zaraz wszyscy będą mnie dodawać. Oj, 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 oj. O! Utonięcie auta! Gdzie? Dobra, tym się straż pożarna zajmie. Gdzie to auto? Chyba wiem gdzie. Pa. W rzece. Ale podpowiedź, ja wam powiem. Podpowiedź niesamowita. Niesamowita podpowiedź. Ja. W rzece. Kurde, tutaj mnóstwo rzek jest, chłopie. A, koło fabryki. Dobra. Koło fabryki, dobra. Kurde, a ja tędy pojechałem, jak nie wiem. Nie wiesz, on nagrywam, ten mój kolega, dlatego... No, gdzie to, gdzie to? Dobra. O! Uj, uj, uj. Grubsza sprawa się czeka. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Panie, ja tego nie wyciągnę, co nie? Bo ogólnie, no, dźwigu nie mam. Pa, brat by się tamtego radiowozu. No ja, panie, tego nie wyciągnę, no, no tak jakby... No, co ja mam zrobić z tym? Ja tego nie wyciągnę, na bank. No właśnie. Forda na YouTube. A, dobra, łańcuch, dobra. Dobra, dawaj! Da A to się nie uda, chłopie, ty wiesz, że to tylko tak na niby, co nie?
O kurde, to się nie uda. To się uda, to ja nie wiem. Droga jakaś dziwna. Ja nie mogę do tego wziąć. Bum. Dobra, jest prawie. O, jako kierowca. O, dobra. Nie, nie wyjedzie, nie wyjedzie. Nie wyjedzie. Nie, nie, nie da rady, nie wyjedzie ogólnie. Pa, w, w rzece. No pa. Dobra, to teraz też daję zdjęcie. Dobra, kolejne zdjątko. O kurde, jakie to głośne. Ja, bo się odpisuję temu w końcu mojemu koledze. Most. O, ty wybuch gazu. O kurde. Aha. Jadę. Tam się rozumiałem. <laughs> Po co im medyk? Nie ja. Ja nie wzywałem. Nie wiem. Oni nie odr... Oni nie odróżniają koloru od jasnego żółtego do od żółtego, serio. A ten to co? No pa, chłopcu stanął sobie. Jedź! Nie denerwuj. O! Jedzie! Spoko. Dobra, chwila, teraz ocenka samochodu. Ocenę muszę dać. No ogólnie ocena tego auta tylko... Kurde. Cena tego Forda Transit. Pomoc drogowa, ładny.
Cena tego wozu do siedem i pół, siedem i pół, mega fajny, ładny. Fajna światełko w ogóle. Nie wiem, lubię jakiś taki, lubię takie światła od pomocy drogowej, <laughs> wam widzowie. Eee, no cena siedem i pół. Fajne auto i znowu chyba będzie Ford Transit następny. Dobra. Dobra, narka widzowie, następne odcineczki będą. Ja wam was żegnam. No i narka.